I pamiętajcie, moi drodzy, pamiętajcie to, że mocna herbata jest tak samo dobra, jak i zła. Jeżeli pijecie dużo mocnej herbaty, na przykład jak was boli brzuch, to szybciej się wyleczycie. Ale zbyt notoryczne picie mocnej herbaty może powodować nudności oraz na przykład utratę przytomności.
Zbyt notoryczne.
Oraz, co bardzo ważne, zapobiega wchłanianie żelaza w organizmie. I chodzi mi o żelazo jako witaminę, a nie jako pierwiastek, jako stal.
Żelazo.
To jest bardzo ważne. I najlepszą herbatą, jaką można wypić w dzisiejszych czasach, to jest herbata zielona. Oczywiście też jest niebieska, czerwona, biała.
Herbata zielona.
Luferku, proszę.
No chciałem sprawdzić.
Macie przecież swoje herbaty. Specjalnie wam uparzyłem.
Mam pytanie!
Mam białą.
No tak mi wypił, dlatego sprawdzam.
No prawda, ale też mam pytanie.
Tak?
Co robi żelazo, skoro jest ono w kopalni, a
Przecież mówił dosłownie przed sekundą, że to nie chodzi o żelazo, które jest w kopalniach. To nie chodzi o...
Tylko jako związek chemiczny, a nie jako metal, jako stal. Proszę, proszę ten.
Proszę pana, mam pytanie. Od kiedy żelazo może być w związku? Ja nie jestem.
Nie jesteś w związku, bo byłeś niemiły dla mnie.
Jak to nie miły dla ciebie, dla niego?
Moi drodzy, szybko pijemy herbatki, bo musicie wypić, a za chwilę, no, będzie przerwa, więc pijemy wszyscy.
Ja wszystko mi wypił.
A tak w ogóle, panie Luferku, co się stało, że siedzisz z tym oto osobnikiem o bardzo niskim ilorazie inteligencji? Co wam się stało między tobą a nim w waszym nędznym, beznadziejnym życiu?
Nie lubimy tego samego typa od biologii.
Cicho bądź. O co chodzi? Jak to się stało, Luferku?
Pogodziliśmy się. No co? No w życiu trzeba się godzić, no. No proszę pana, jak pan pije? A ja cię kręcę. No pogodziliśmy się i no.
Wszystko okej, Lufer? Nie zagroził ci?
Nie, nie.
Dlaczego? Dlaczego?
Natek jest dla mnie bardzo miły.
Boże, Natek, jestem serio w szoku.
Okej, mam pytanie do was, klaso.
Jestem pod mega wrażeniem.
Mam pytanie, jeżeli ktoś je odpowie, dostanie małą nagrodę. Jaka jest najlepsza herbata?
Zielona.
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 Jaki to kolor?
Zielony.
Ten co masz na bluzie.
Podnosimy ręce. Po pierwsze podnosimy ręce,
Tak jak ściany.
Po pierwszy, zielona.
a nie... Nie, no za późno, inne pytanie. Jaki kraj się kojarzy z herbatą?
Chiny. Pierwszy. Nie, Chiny to co? Tak.
Dobrze, dobrze!
No niestety nie. Luferku, nie masz racji.
Proszę się.
Kola, Nikola?
Tajwan?
Kanada? Kanada?
Nie.
No Chiny, proszę pana, i Indie, a jakie inne kraje?
No, bardzo dobrze. Może Chiny miały rację, ale chodziło mi o Indię. W nagrodę dostajesz wielką sakwę zielonej herbaty.
Wow.
Oj.
Proszę teraz to zabrać jakieś 3 kilo zielonej herbaty.
Jaki to kolor?
Na pewno takiego, którego nie widzisz.
Zielony.
O.
No dobrze, moi drodzy. Pamiętajcie, żeby odrobić lekcję oraz zaparzyć wasze herbaty, a później zrobicie na następnej lekcji z tego wypracowanie.
Dobrze.
Dobrze.
Dobra.
Dobrze.
Do widzenia.
Także do widzenia i...
Do widzenia. Do widzenia.
Do widzenia.
Ja cię kręcę, muszę to wziąć.
Tak. Luferku, stój.
Tak?
No, usiądź w ławce.
Dlaczego?
Chcę z tobą porozmawiać.
What? No dobra.
Powiedz, co on ci zrobił?
No nic mi nie zrobił. Co mi miał Natek zrobić?
No to trochę podejrzane, jakby widziałem, że nigdy nie darzył do ciebie sympatią, a teraz nagle siedzicie w ławce, jakoś się nie wyzywacie, nie obrażacie.
Nie no, wszystko jest w porządku.
Właśnie to jest dziwne, że tak z dnia na dzień.
Nie no, pogodziliśmy się.
Okej, dobra. Nie... Wiesz, Luferku, jakby co, w składziku mam takie <clears throat> substancje, także wink wink.
Nie, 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 nic mu nie robimy, on naprawdę ten, żadnego roztworu nie musimy na nim używać.
Naprawdę? Szkoda, bym chciał troszeczkę zużyć związków na nim.
Nie, nie, naprawdę wszystko jest w porządku, proszę pana.
Ale jakby co, to mów.
Okej, okej, to do widzenia.
Do widzenia, do widzenia.
Jak? Słyszałem wszystko.
No ej, no to jest no, naprawdę dziwne, że my się przyjaźnimy i na razie ludzie będą reagowali to w sposób, no wiesz, taki bardzo dziwny, czasami może negatywny.
No wiem o tym. Ale nauczyciele to nie są ludzie. Dlatego zacznijmy.
Nauczyciele są super!
Nauczyciele, szczególnie ten typ, to jest najgorsza rzecz na świecie.
No przestań tak mówić, nauczyciele są spoko.
Ale taka jest prawda! On jest taką nieto rozwiniętą ewolucją małpy!
Uwierz mi, że nie wyjdziesz z tej szkoły przez najbliższe 30 lat. Słyszałem to!
Ty, umiem mówić.
Jezus, no tak robię sobie wrogów niepotrzebnie. To tak jak mnie niepotrzebnie od razu za wroga zrobiłeś, pamiętasz to?
Nie, nie pamiętam.
No ja
Potrzebuję jakiejś retrospekcji, wiesz?
Ktoś nas obserwuje.
Nikt nas nie obserwuje.
No tak. Kontynuując, no słuchaj, no. Nie powinieneś tak w sumie, no, obrażać nauczycieli, bo po pierwsze, mogą być potem na ciebie wściekli, po drugie, przez to możesz mieć problemy ze zdaniem, po trzecie, problemy z egzaminami, po czwarte, ze skończeniem szkoły, po piąte, ze znalezieniem pracy i tak, no, ciągle masz coś?
Wydaje ci się.
Nie wydaje mi się. Bo gdybym ci powiedział, to byś mi nie uwierzył, co ja teraz, wiesz.
No, dajesz, uwierzę. Pewnie masz szósty zmysł, jak jakiś superbohater. <laughs> Wiesz. Nie no, żartuję, wiem, że nie masz. No, kto nas obserwuje?
Pani Gwen.
<gasps> O, okej, to czekaj, jakoś ustawię. O, jak wyglądam?
Bądź tutaj w miejscu.
Okej.
Masz się nie ruszać.
Jest tu, no gdzie on poszedł, no? Ugh.
I co mówiłem, to Gwen.
Mogę się ruszać!
Tak, no co ty?
O! Ja byłem ciągle tak, uwierz. No, gdzie ona jest? Jak ty poszedłeś, to ona też poszła.
No tak.
Chwila! Czy ty chcesz mi odebrać moją byłą?
Stary, to jest twoja była, wiesz? Zobacz.
O ty.
Papa, będzie się patrzyła. Zaraz, zaraz zobaczysz. O, widzisz? Patrzy się.
Gdzie jest?
No tam.
No nie ma, co mnie okłamujesz?
O mój Boże, człowieku.
Czy ty jej coś ukradłeś, że ona się tak na ciebie patrzy?
Nie, ja w porównaniu do ciebie nie kradę kanapek i tak dalej.
Niby? Posłuchaj, posłuchaj. Powinieneś mi dziękować, wiesz dlaczego? Posłuchaj.
Dlaczego?
Bo dzięki tym kradzieżom mam na przykład kanapkę tego starego zgreda od biologii, to nie koniec. Jego ciasto od żony, to nie koniec. Jego ulubioną zupkę chińską od jego mamy, bo wiem, że on mieszka z mamą, to nie koniec. Jego warzywka, bo on to jest takie wielkie warzywo, to nie koniec. Mam jeszcze jego ulubiony kawałek tortu. Jego mama też to pakuje, ale to nie koniec, to jest nic porównywaniem do jego cuchnącego oddechu z ryby.
Jezus Maria.
Podsumowując, jestem dobrym złodziejem.
Podsumowując, przypominam ci, że mamy się spotkać ze Smolaksem. Nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro, ale mamy się spotkać ze Smolaksem i masz go poznać. I masz mieć dobre wrażenie, okej? Bo on się trochę ciebie boi. A ja teraz na tak lecę na górę, bo muszę coś sprawdzić, dobra?
Spokojnie. Czekaj, czekaj, czekaj.
Co?
Mam prośbę.
No.
Kluczyki też mu od auta zarąbałem.
Jezus, dobra.
Możesz to schować w szafie, proszę. Gdziekolwiek.
Nie, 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 nie. Lecę na górę. Widzimy się później, dobra?
No dobra.
Trzymaj się.
A.
Słuchajcie, Gwen mnie obserwuje. Nie wiem czemu.
Hej, co robisz?
A, co? Ja przyszłam tutaj do tej szafki, bo potrzebuję...
Ale ty masz szafkę na dole.
Ale to jest szafka mojej koleżanki i ona poprosiła...
Ale ty nie masz, Gwen, koleżanek, bo ty się ciągle uczysz.
Ale to było niemiłe.
Ale no to jest prawdziwe, ja też nie...
Ale nie, po prostu poprosiła mnie, żebym jej przyniosła coś stąd i no i...
To nie jest twoja szafka, Gwen, ani twojej koleżanki.
Nie no, moja, moja!
Mógłbym dostać się do swojej szafki? Dzięki.
Pewnie pomylił się, pewnie to wiesz, pomyłka. Ja tylko tam sprawdzałam, bo coś było niedomknięte.
Okej.
Lufer, możemy porozmawiać?
No dobra, okej.
No bo wiesz, bo moja mama cię lubi, znaczy ja cię, znaczy ona powiedziała, że lubi jeść rybę, więc powiedziała mi, że no wiesz, może byś zaprosiła do nas tego luferka, o którym tak ciągle znaczy ja jej powiedziałam, że ja mam kolegę i on bardzo lubi jeść ryby. I pomyślałam o tobie i w sumie to jesteś taki słodki. Znaczy moja mama robi słodkie ciastka i ona chciała cię poczęstować, w sensie ja też chciałam i pomyślałam, że może byś chciał do niej przyjść, w sensie do mnie, znaczy do mnie na kolację, może byś chciał przyjść dzisiaj?
What? No dobra, nie ma problemu, bardzo chętnie.
Co tam się... No to wiesz, u mnie w domu. Nie?
<laughs> No dobra.
To będzie u mnie w domu.
To jaki adres?
No to ja ci telefonem prześlę swoim.
Ale ty nie masz mojego numeru.
To na Messengerze?
Ale też nie masz Messengera, ty w ogóle nie masz...
To puszczę gołębia pocztowego? I ci się dostanie ten, no do ty, znaczy się
No dobra. A o której godzinie?
napiszę ci wszystko, co wiem o tobie, znaczy wiem o tej kolacji.
Ale która godzina?
O 18:00. U mnie w domu.
Dobra. Dobra.
Tylko nie na plaży, pamiętaj. Nie w Segnie.
Dobra. O Jezus.
Widziałem to wszystko.
No Natek, no Jezus.
Wyrywasz moją byłą dziewczynę, jak możesz?
No i ja cię kręcę, co za chłop.
Lufer, czy to na pewno dobry pomysł, żeśmy poszli z Natkiem na piknik? Przecież wiesz, no ale nie, to jest najgorszy pomysł.
Tak, to jest najlepszy pomysł, stary.
Przecież wiesz, jaka była sytuacja pomiędzy nami, nim, między nim a mną?
Ale ja już się z nim pogodziłem i on powiedział, że chce się z tobą pogodzić.
Nie wiem, według mnie to jest bardzo zły pomysł.
Nie, według mnie jesteś negatywnie O, jest! Natek!
O! Cześć, chłopaki!
Natek, hej,
Cześć, cześć, cześć! Rozłożyłeś piknik? Rozłożyłeś piknik, ale kozacko!
Oczywiście, no patrz. No przygotowałem na was.
hej,
Hej! To taki trętwy. Spokojnie! Wszystko jest git.
hej.
Dobra, ale nie, serio, Smolax, trzeba się pogodzić.
Zgoda.
To jest zgoda.
No serio, chciałem was tak, wiecie, poznać, przeprosić, bo nie znam was z takiej fajnej strony w sumie.
No stary, my na WF-ie co odwaliliśmy? Graliśmy w zbijaka i wygraliśmy, ani jednego punktu nie straciliśmy.
No!
Ty byłeś na WF-ie?
No, byłem na WF-ie, co ty? Jasne.
I cię nie zbili?
Nie!
Nie!
Oczywiście, że nie.
To jest jakieś dziwne.
Co wy na to, żeby sobie usiąść i sobie pogadać?
Dobra, pogadajmy.
No dobra.
Chłopaki, nie uwierzycie, co moja ciocia dała mi dzisiaj do ekwipunku.
A co?
O, co takiego?
To jest takie idealne na przerwę. Idealne na przerwę podczas grania, idealne ogólnie, żeby sobie pochillować, odpocząć sobie od kompa. Wiecie, co to jest?
Ja chyba wiem, czy to Montesnack?
Tak, to Montesnack!
Ło! Mogę jednego, mogę jednego?
A ja też, ja też, ja też, ja też, ja też.
Już wam rozdaję, już wam rozdaję. Łap natek.
O, dzięki.
Dzięki.
Wow! Teleportowało nas do prawdziwego świata!
Ale mega!
Ale kozak! I mamy Montesnacki.
Jo.
Zajadamy?
Jasne.
Smacznego.
Dzięki. Powiem wam, chłopaki, że to była najlepsza przerwa na przekąskę w życiu.
No, przepyszne.
Najlepsza.
No.
Oby jak najwięcej takich.
Tak.
Będziemy coraz częściej tutaj przychodzić na pikniki. Ciociu, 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 ciociu!
Tak? Co się dzieje?
Nie uwierzysz, co się stało!
No mów, opowiadaj. Ze Smoraksem się pokłóciliś przez to, że z Natkiem się pogodziłeś.
Nie, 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 nie. Chodzi o Gwen.
Co z Gwen? To nie wiem, pobiła cię czy coś?
Nie, dlaczego miałabym mnie pobić?
No nie wiem, no. Mnie się nie pytaj. A nie, chodzi ci o to, Gwen, w której się podkochiwałeś cały czas.
O, mi, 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 mi,
No tak, ja już wiem.
Wymyślaj sobie, wymyślaj, wymyślaj.
Nie wymyślam. Masz ją na tapecie na komputerze, więc coś znaczy.
To nie jest tapeta na komputerze Gwen, tylko to jest zdjęcie klasowe, gdzie też jest Gwen.
Mhm, tak, i jest przybliżona. Okej, Nie, ja nic nie mówię.
No ciociu, cicho, nagrywam odcinek.
Ja nic nie mówię. Kamerę daj mi. Kochani, napiszcie zakochana para, bo słodziaki są dwa.
No nie, no przestań.
Tak, tak.
no nie. No i no dzisiaj idę do Gwen.
O mój Boże, no ja wiedziałam, że mam się uda, no szczęścia, zdrowia, miłości.
No a Jest. Weź, przestań.
No dlaczego no? Jest takim przystojniakiem, ostatnio wyładniałeś, tutaj bardziej umieśniony się zrobiłeś, ona jest piękną dziewczyną, no idealna para, no Gwen jest twoja.
Jezus, mamo, to nie chodziło. No, ale dobra, no niech ci będzie, no tak, umówiliśmy się z Gwen i no. No Boże, ale o co ci chodzi?
<laughs> No na randkę, no nazwijmy rzecz po imieniu, no.
No dobra. No dobra, niech to będzie randka i no.
No właśnie. A gdzie idziecie?
No do niej do domu, do tego, bo mama robi kolację, jakąś tam rybę i mam też poznać jej, no całą rodzinkę i familię i no.
O Kurczę. Nie, ja już nie wiedziałam, że to jest ten etap, no nie. Następnym razem ona przychodzi do nas i ja chcę ją poznać. Ja chcę z nią porozmawiać.
Dobra, dobra. Dzień dobry wszystkim, jeszcze się z wami nie witałem, ja jestem Lufer, a to jest kolejny odcinek z serii Minecraft Spiderman. Dokładnie tak, tak się nazywa.
Co tam mówisz?
Minecraft Spiderman. Kochani, jeżeli chcecie, żeby ta seria tak się nazywała, to zostawcie 6000 łapek w górę. Właśnie o w tym miejscu kliknijcie teraz łapkę w górę. Macie 3 sekundy. Jak nie zostawicie łapki, jak zostawicie teraz każdy z łapkę bez wyjątków, to ja nie będę żebrał do końca tego odcinka, więc 3 sekundy. 3, 2, 1. Dziękuję bardzo cieplutko za tą łapkę, bardzo dziękuję i subskrybujcie kanał właśnie tutaj na dole, jeżeli chcecie, żeby odcinki były coraz częściej, żeby odcinki się pojawiały coraz dłuższe, jeżeli chcecie być na bieżąco z filmami, więc właśnie o tutaj o, właśnie tutaj o, ty masz teraz zasubskrybować kanał, bo widzę, że nie subskrybujesz, widzę, widzę, o, widzę, widzę, no, no, no. Także ciociu, dzisiaj godzina 18, luferka tutaj nie będzie, luferek wraca dzisiaj później do domu i trzymaj za mnie kciuki i jak, co ja mam i powiedzieć i w ogóle.
Dobrze. No jakby musicie się pierw poznać, musicie porozmawiać, musisz jej powiedzieć, jak się przy niej czujesz, musisz powiedzieć trochę o sobie, musisz powiedzieć, co do niej czujesz.
O sobie, dobra. Dobra, o sobie.
Też popytaj ją o różne rzeczy, bo dziewczyny lubią, jak się jej pyta i dopytuje i...
A co mogę zapytać o ten, czy odrobiła pracę domową?
Nie, nie takie rzeczy nie pytaj. Na przykład jaki jest ulubiony kolor.
A, czy zrobiła sobie śniadanie?
Nie! O kolor, jakieś hobby, czy ma ulubione jedzenie, o kwiaty ulubione.
Po co mi wiedzieć, jaki kolor książki? A po co?
A jak myślisz, po co?
No,
A co później będziesz jej kupował na prezent?
nie wiem.
Kwiatki! Dziewczyny lubią kwiatki.
No nie wiem, nigdy w życiu dziewczyny nie miałem, no.
No, ale przecież trzeba to poradzisz sobie, no to nie jest nic trudnego.
Dziewczyny lubią kwiatki?
No, Luferku, no tak, dziewczyny lubią kwiatki.
Na pewno?
Tak, na pewno.
No dobra.
No. I jakby kwiatki to jest najprostszy, najlepszy prezent.
Dlaczego najprostszy? To ja chcę taki złożony.
No to możesz coś dodać, nie? Bo kwiatek to jest takie urocze po prostu.
Pierścionek. Dziewczyny lubią pierścionki.
Na pierwszą randkę nie, to nie jest dobry.
No to na drugą.
Może też, no jakoś tam 50.
To na trzecią.
Nie, jakoś tam 50 to pewno.
50? O kurde. Czyli za jakiś miesiąc, dwa.
Tam. Nie, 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 pierścionki to później, no jak już to będzie coś poważniejszego, prawdziwego i w ogóle.
Dobra, dobra. To mam pomysł. Polecę teraz po kwiatki, dobra?
Tak.
Dobra, dobra, bo za chwilę...
Jakieś różyczki, tulipany i kup.
Coś takiego białego, bo ona jest taka, ona jest blondynką i może taki jakiś biały kwiatek jej kupię.
O, dobra.
Dobra.
No, jakieś białe tulipany, jakieś stokrotki, no tak. Tylko pamiętaj, nie wkładaj do plecaka, żeby się nie popsuły, żeby się nie zgniotły.
No dobra, dobra. To ja lecę, ciociu.
Dobra, to powodzenia.
To pa.
Pa, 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 pa. Gdzie ty idziesz?
No lecę do Gwen.
No, ale drzwi na dole są.
A,
Pomyliłeś chyba.
Tak, idę dołem.
No, miłego dnia. To było dziwne.
Jezus Maria, mało co się ciocia nie dowiedziała o tym, że ja... No. No bo tam nikt nie widzi, a tutaj jakbym zaczął lecieć pajęczyną, to wszyscy widzą. Muszę iść za budynki. Ech, dobra. To chyba tutaj, bo widzę Gwen.
Co ty, Lufer?
Hej!
Co ty tu? Okej, poczekaj, już ci otwieram. O, wejdź, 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 wejdź.
Hej, Gwen.
Jak ty tu wszedłeś?
Schody pożarowe.
A czemu nie drzwiami głównymi? Przecież jest winda.
Boję się portiera na dole.
Okej.
To twój pokój.
No, jak widać.
Ładny. Ładny. Słuchaj, mam coś dla twojej mamy, ale troszeczkę te kwiatki się, no, w drodze.
Dzięki. O, nic się nie stało. To pewnie ona...
Gwen!
O.
Kiedy...
Dzień dobry.
O, dzień dobry, przystojniaku. Gwen, kolacja gotowa.
To my idziemy?
Czemu ona mnie nazwała przystojniakiem?
Nie wiem, ona cię wcale w ogóle przecież nie zna, nie?
Dlaczego?
Wcale o tobie non stop nie gadam. W sensie ona gada, w sensie... No może nieważne, może chodźmy już zjeść.
Okej, dobra.
To zapraszam.
Czemu masz dwa plecaki?
Do mojego brata. Zapraszam tędy.
Dzień dobry.
Cześć.
A dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
To my już siadamy i będziemy jeść.
No bo stygnie już.
Tak, tak.
O nie.
Młody, zamaskowany człowiek zabił z pełną świadomością człowieka, rzucając go z budynku. Ten sam człowiek od jakiegoś czasu łapie nielegalnie przestępców. Nielegalnie, dlatego, że robi to z zemsty.
Coś się stało?
A nie, nic. Czy pan jest tym panem, który jest był ostatnio w telewizji, który no, rozmawiał o Spidermanie?
Tak, ja jestem generałem tego stanu.
Nie gadajcie o robocie. Smacznego.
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 Ale mówię ci, ten cały Spider-Man to jest jakaś taka zakała tego wszystkiego. Powiedz mi, Luferku, co ty robisz na co dzień? Bo słyszałem, że chcesz naszą Gwen wygryźć z tego, żeby być najlepszym uczniem w szkole.
W zasadzie to byłem na początku roku, ale Gwen mnie przegoniła.
No i dobrze, bo to jest bardzo zdolna córka.
Dobry jesteś, że ją przegoniłeś. Na początku. Tato, a co robiłeś dzisiaj w pracy?
Mieliśmy nie gadać o pracy.
Ale mnie to ciekawi.
No już, no powiem, no próbowaliśmy jakoś złapać tego Spidermana, ale jak zwykle się nie udało.
Kurde, zwinny jest chyba.
Nie wiem. Samozwańczy mściciel łapie jakiś przestępców. Ja sam jest przestępcą, zabił człowieka.
Twój tata nie lubi Spidermana, chyba.
No, ciągle o nim gada, ma na jego punkcie taką, wiesz, małą obsesję.
Słyszałem to wszystko, co mówiłaś i tak, mam obsesję na punkcie Spidermana, bo jestem generałem tego stału, a nie mogą być jacyś mściciele, którzy robią samowolkę w mieście.
A ja uważam, że on robi dobrze.
Że co?
Oj, synku, lepiej się o to z nim nie kłóć.
No, wydaje mi się, że próbuje złapać niektórych przestępców i no,
Co próbuje? Sam zabił niewinnego człowieka.
mi się wydaje, że jest niewinny. Mi się wydaje, że to też był przestępca i po prostu kiedy widzi, że jest jakieś niebezpieczeństwo, to pomaga innym.
Ale od tego jest policja, mój drogi. I policja powinna się tym zajmować, a nie ktoś sobie założy jakąś maskę na łbie i będzie latać po mieście w lateksie.
Kochanie, nie denerwuj się.
Jak mam się tu nie denerwować? Jakiś...
Mamy zasadę, że nie podnosimy głosu przy stole, tato.
Ja uważam, że on robi dobrze i przynajmniej próbuje coś zrobić dobrego dla miasta.
A myślisz, że policjanci nie robią nic w tym mieście? Myślisz, że co, oni siedzą na laurach i jedzą sobie pączki w samochodach? Czyli sprawa zamknięta.
No nie, sądzę, że gdyby go pan poznał i zobaczył na przykład filmiki na YouTubie, to by pan był świadomy tego, że on stara się pomóc ludziom.
No tak, w internecie to wygląda jak jakiś zamaskowany bohater.
Nie, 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 nie chodzi o to, proszę pana. Nie uważam go za bohatera.
A to co chcesz mi powiedzieć?
Mówię, że chce pomóc i chyba próbuje robić to, czego policja nie potrafi zrobić.
Czego policja nie potrafi?
Sądzę, że on walczy o to samo, co pan. Broni niewinnych ludzi.
Ja bronię prawa i porządku. Ja noszę odznakę. A ten koleś maskę jak przestępca. Poluje na kryminalistów. Wszyscy wyglądają podobnie, tak jakby chciał się na kimś zemścić. Ale na pewno on nie broni niewinnych ludzi.
Tato, znowu musiałeś to zrobić?
Ale nie dokończyliście jedzenia, Gwen!
Chodźmy na powietrze, Lufer. Trudno. Idziemy. Chodź, Lufer.
Chciałem przeprosić, nie chciałem wywołać żadnej kłótni i... Proszę pani, jedzenie naprawdę bardzo dobre, ryba prześwietna i przepraszam, proszę pana.
Nic się nie stało. Szerokiej drogi.
Pa, pa!
Pa.
Bye.
Ale jazda.
Powiem ci szczerze, że bałem się, że mnie aresztuje.
Co ty? Nie pozwoliłabym na to. Kocham tu przychodzić. Jest tutaj tak ładnie wieczorami.
No, masz piękny widok tutaj. Słuchaj, chcę ci coś powiedzieć.
Tak?
Jestem w totalnej kropce i no...
Ja też.
Muszę ci powiedzieć o tym, co się dzieje z tym Spider-Manem, co on robi, czego on nie robi, żebyś nie myślała, że on jest zły i w ogóle.
O Spidermana ci chodzi. Okej.
Nie, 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 nie. To możemy porozmawiać o... Nie, nie będziemy rozmawiać o Spider-Manie, nie. Mogę gadać o sobie.
Aha, o sobie?
W sensie, nie chcę gadać o sobie, chciałem powiedzieć, co czuję, ale... Tak trudno, naprawdę. Słuchaj... Gwen... Chcę ci coś powiedzieć. Tak, jestem...
Tak?
Jestem spy... Nie, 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 nie.
Ech, no dobra.
Nie, nie, Gwen, Gwen, poczekaj.
Dobra, pułapka na Spidermana założona?
Tak jest, szefie.
Dobrze, idziemy, prowadzić.
Pierwsza misja w nowym stroju. Ciekawe, czy mnie rozpoznają. Ale to nieważne. Do dzieła! Co tu się dzieje? Ktoś chce wysadzić budynek. Tylko kto? Zawali się cała konstrukcja. Ale nie ma tutaj zapalnika, o co chodzi? Jakby same materiały wybuchowe bez... O nie, to pułapka.
No witam Spidermana.
Generał Stacy. Mogłem się tego domyślić.
Jesteś świadom tego, że wysadzenie tego budynku słono by cię kosztowało?
Nie ja podłożyłem tą bombę. To pułapka.
Przestań gadać farmazony. Jesteś aresztowany. Gleba. Budynek jest otoczony.
Akurat coś mi się wydaje, że aresztowany nie będę, wręcz przeciwnie. Nie wrobisz mnie nigdy.
W takim razie zginiesz. Co ty robisz?
Nie wysadzisz tego budynku.
Czyżby? Strzelaj!
Nie!
Ach, dobra. Nikt nie widział? Nikt nie widział. A po suficie wejdę. Znowu nie zamknęła drzwi.
Lufer! Ty jesteś Spidermanem! Tym z YouTube'a!